Chrystus zmartwychwstał. Chwała Panu. Świadkami tego, że Jezus żyje, są Jego dzieci i fakt, że te dzieci ciągle się rodzą na przestrzeni już ponad 2000 lat. Było już wspomniane o cierpieniu i umieraniu razem z Chrystusem. Jeśli razem z Nim umrzemy, razem z Nim żyć będziemy. Jeśli razem z Nim cierpimy, razem z Nim też będziemy i królować. I wiecie, chciałbym właśnie w tematyce tej właśnie świątecznej powiedzieć o cierpieniu, gdyż ono było nieodłączne właśnie w dziele zbawienia, które dokonał Jezus względem nas. Nie dało się inaczej. Jezus nie mógł tego dokonać bez cierpień. A i również Pismo Święte w wielu bardzo miejscach mówi nam o tym, że my nie możemy iść za Chrystusem, być Jego prawdziwymi uczniami i nawet dostąpić zmartwychwstania, jeśli nie będziemy uczestniczyli w Jego cierpieniach. Swego czasu, kiedy Jezus mówił uczniom swoim o swojej męce nadchodzącej, o swoich cierpieniach, o tym, że będzie wydany, ukrzyżowany i że również zmartwychwstanie, Piotr podszedł do niego i powiedział pewne słowa. Mateusza 16 rozdział, 22 werset. A Piotr, wziąwszy go na stronę, począł go upominać, mówiąc: miej litość nad sobą, Panie, nie przyjdzie to na ciebie. On oczywiście został skarcony przez Jezusa, lecz wydaje mi się, że chyba to żyło ciągle w sercu Piotra. Jezus tego nie przyjął, ale widocznie Piotr nie usunął tego ze swego serca, dlatego że przyszedł taki moment, będę czytał Łukasza 22 rozdział i 59 werset. Może troszkę od wcześniejszych wersetów.
54 werset. Łukasza 22, 54 i dalej. Pojmawszy go tedy, zawiedli go i wprowadzili do pałacu arcykapłana. Piotr zaś szedł za nim z daleka. A gdy rozpalili ognisko na środku podwórza i usiedli wokoło, usiadł i Piotr wśród nich. Gdy zaś pewna służebnica zobaczyła go siedzącego w blasku ognia, przyjrzawszy mu się, rzekła: i ten był z nim. On zaś zaparł się, mówiąc: niewiasto, nie znam go. A niedługo potem ktoś inny, zobaczywszy go, rzekł: i ty jesteś z nich. A Piotr rzekł: człowieku, nie jestem. Po upływie mniej więcej jednej godziny ktoś inny zapewnił, mówiąc: doprawdy i ten był z nim, jest przecież Galilejczykiem. Piotr zaś odrzekł: człowieku, nie wiem, co mówisz. I w tej chwili, gdy on jeszcze mówił, zapiał kur. A Pan, obróciwszy się, spojrzał na Piotra. I przypomniał sobie Piotr słowo Pana, jak do niego rzekł: zanim kur dziś zapieje, trzykroć się mnie zaprzesz. I wyszedłszy na zewnątrz, gorzko zapłakał. Piotr, kiedy zapierał się Jezusa Chrystusa, być może dopuszczał tą myśl, że on się lituje nad sobą. Ale kiedy on już popełnił to zło i kiedy on zobaczył wzrok Jezusa Chrystusa, spojrzenie i przypomniał Jego słowa, zapewne również i przypomniał te słowa: gdzie ja teraz idę, ty pójść nie możesz. A przecież to było pragnieniem Piotra, to było jego marzeniem, jego misją iść za Jezusem, gdziekolwiek on nie pójdzie. I Piotr przez to wydarzenie, przez to właśnie, co się stało, on zrozumiał, że nie da się służyć Bogu, mając litość dla samego siebie. I później już Dzieje apostolskie, już pierwsze rozdziały nam mówią, że Piotr był w gronie tych, którzy nadstawili z radością swoje plecy na biczowanie za Ewangelię. I co ciekawe, to nie przyniosło przygnębienia, a wielką radość, że mogli cierpieć za Jezusa Chrystusa. I wiecie, wielkim jest oszukaństwem diabelskim, dosłownie diabelskim, dlatego też Jezus powiedział, kiedy Piotr mówił: miej litość nad sobą, te słowa Jezus powiedział: idź precz, szatanie. To jest Myśl diabelska, żebyśmy wybierali lżejsze drogi, tam gdzie nie ma cierpienia, tak nam będzie lepiej, tak będziemy szczęśliwsi i tak dalej. A okazuje się, że kiedy dostaniemy dobrych biczów na plecy za Chrystusa i wytrwamy przy Chrystusie, okazuje się, że na nas jeszcze większa łaska spływa niż na tych, którzy uniknęli tych biczów. I Jezus Chrystus już w kazaniu na górze mówi nam właśnie również o cierpieniach. I popatrzcie właśnie, podoba mi się to w nauce Jezusa Chrystusa, że On nigdy nie ukrywał. On nie mówił w ostatniej chwili, kiedy odchodzi z ziemi, no uczniowie, ja wam zataiłem tylko jedną sprawę, w tym wszystkim jest jeden haczyk, będziecie prześladowani. Nie. Jezus od samego początku mówił i jakże ważne jest nam również uzbroić się tą myślą, że przyjdzie się nam cierpieć za Chrystusa, jeśli chcemy być właśnie razem z Nim ukoronowani chwałą. Mateusza 5 rozdział i 5 rozdział i 10 werset i następny. Błogosławieni, którzy cierpią prześladowanie z powodu sprawiedliwości, albowiem ich jest Królestwo Niebios. A przecież to jest nasz cel, bracia i siostry. Błogosławieni jesteście, gdy wam złorzeczyć i prześladować was będą i kłamliwie mówić na was wszelkie zło ze względu na mnie. Radujcie się i weselcie się, albowiem zapłata wasza obfita jest w niebie. Tak bowiem prześladowali proroków, którzy byli przed wami. I wiecie, tu Jezus mówi, radujcie się, bo zapłata wasza obfita jest w niebie. I wiecie, ja wierzę, że tu Jezus mówiąc, zapłata obfita wasza jest w niebie, ja tak to rozumiem i tak wierzę, że Jezus wskazuje, że twoje cierpienie, twój trud, on nie będzie bez zapłaty. Ale jeśli ty przejdziesz cięższą drogą niż twój bliźni, to zapłata będzie bardziej sowita. I w potwierdzenie tych słów przypomnijmy również ten moment, kiedy przyszli synowie Zebedeusza bodajże do Jezusa i powiedzieli, to znaczy ich matka, i powiedziała, że chcę, aby jeden z moich synów siedział po lewicy, a drugi po prawicy. I wiecie, to jest bardzo zaszczytne miejsce, chyba już bliżej Boga to się nie da być, tak? W chwale, w niebie. I Jezus zdradza im pewien sposób, aby być w jak największej chwale, aby dojść do tej chwały. I ich pyta, czy możecie pić kielich, który ja piję? Oni mówią, możemy. A czy możecie być ochrzczeni chrztem, którym ja jestem chrzczony? Możemy. I Jezus mówi, wszystko to właśnie będzie w waszym życiu. Ale czy usiąść po lewicy, czy po prawicy, to nie moja rzecz, ale Ojca Niebieskiego i będzie to dane tym, którym właśnie zostało zgotowane.
Dlatego, bracia i siostry, właśnie idąc za Chrystusem, pamiętajmy również, że my jesteśmy Jego uczniami i nam Mistrz pokazał, jakie będzie nasze życie. On cierpiał i my cierpieć będziemy. Ale tak jak i On króluje w chwale, i my będziemy właśnie w tej chwale razem z Nim. I przeczytałem o Piotrze i kiedy on zrozumiał te wszystkie właśnie prawdy, że bez cierpienia się nie da, on później i sam utwierdza braci swoich właśnie i mówi o cierpieniu. I wiele mówi, bracia i siostry, o cierpieniu. Ja jednakże tylko przeczytam jedno miejsce. Będzie to fragment 1 Piotra 2, drugi rozdział i 21 werset. 1 Piotra 2,21. Na to bowiem powołani jesteście. Zauważmy, że to nawet jest włączone w nasze powołanie. Ktoś może powie, no to niech pastorzy cierpią może, albo ewangeliści, no przecież to normalne, kiedy ewangeliści cierpią. Uczniowie Jezusa Chrystusa są na to powołani, chrześcijanie są na to powołani. Na to bowiem powołani jesteście, gdyż i Chrystus cierpiał za was, zostawiając wam przykład, abyście wstępowali w Jego ślady. Kiedy apostoł Paweł pisał listy do również swoich prawowitych synów w wierze, na przykład do Tymoteusza, również mówi wiele o cierpieniu. 2 Tymoteusza, 4 rozdział, 5 werset. I tam nawet w jednym miejscu mówi dobitnie i wyraźnie. 2 Tymoteusza 4:5. Ale ty bądź czujny we wszystkim. I między przecinkami jest wstawione słowo. Cierp, wykonuj pracę ewangelisty, pełnij rzetelnie służbę swoją. Jakby się chciało, bracia i siostry, dla naszego cielesnego człowieka, fizycznego człowieka, służyć Bogu, pełnić pracę ewangelisty, wiele innych służb dla Boga czynić, ale nie cierpieć. Ale nie cierpieć. A apostoł Paweł nie ukrywa tego i mówi: cierp, zgadzaj się na cierpienie. I wiecie, co jest najgorsze, że kiedy chrześcijanin będzie chciał połączyć służbę Bogu bez cierpienia, on nigdy tej służby doskonale nie wykona. Kiedy my będziemy chcieli pokazać światu chwałę synów Bożych, a przy tym uciekać od cierpienia, nie uda się nam pokazać pełnej chwały Bożej.
A może nawet jeszcze na odwrót, jeszcze zbezcześcimy imię Boże i będziemy się zapierać tak jak Piotr swego czasu to uczynił, ale zrozumiał i naprawił swój błąd. Rozumiem, bracia i siostry, również taką kwestię, że mamy różny wzrost duchowy, rozwijamy się. I Jezus dobrze wie, że nie każdy z nas jest gotów już teraz pójść za Nim tam, gdzie On idzie. Nawet na cierpienia. I właśnie tak jak już było przeczytane, kiedy my jesteśmy niewierni, On pozostaje wierny. Ale jakże ważne jest, bracia i siostry, nam dzisiaj wyznaczyć ten dobry cel, aby tak wzrastać w miłości, aby być gotowymi płacić właśnie najwyższą cenę. Pismo Święte mówi, Jezus Chrystus powiedział takie słowa, że nie ma większej miłości, jeśli kto życie oddaje za przyjaciół swoich. I wiecie, okazuje się, że diametralnie, czym nasza jest większa miłość, tym więcej my jesteśmy gotowi w służbie dla Pana cierpieć. Tym jesteśmy bardziej gotowi poświęcać się Panu i przez to właśnie imię Boże jest uwielbione. Popatrzmy, bracia i siostry, jakże bardzo błogosławionymi kościołami są te kościoły, gdzie są prześladowania. Tam chrześcijanie przyjmują za codzienność, za w pewnym sensie już za normalność, że mogą być prześladowani, że będzie im ciężko, są gotowi płacić cenę. I właśnie popatrzmy nawet kościoły wschodu, tak? Rosja, Białoruś, Ukraina. W wielu miejscach, bracia i siostry, ten mocny ogień, który się rozpalił w czasie prześladowań, jeszcze dziś tam w wielkim stopniu on się pali. Ze względu na to, że wielkie błogosławieństwo przyszło na ten kościół, przez to, że on był gotów cierpieć razem z Chrystusem i być błogosławieństwem dla obecnego pokolenia, kiedy oni żyli, i nawet dla przyszłych pokoleń zostali błogosławieństwem, dobrym przykładem wierze. Również drugi list Tymoteusza, trzeci rozdział, 12 werset mówi. Trzeci rozdział, 12 werset. Tak jest, wszyscy, którzy chcą żyć pobożnie w Chrystusie Jezusie, prześladowanie znosić będą. Ludzie zaś źli i oszuści coraz bardziej brnąć będą w zło, błądząc sami i drugich w błąd wprowadzając. Ale ty trwaj w tym, czegoś się nauczył i czego pewny jesteś, wiedząc, od kogoś się tego nauczył. Pismo Święte nam również mówi Na przykład Dzieje, 14 rozdział, 22 werset. Dzieje apostolskie, 14 rozdział, 22 werset. Może od 21, żeby jaśniej było. Zwiastując dobrą nowinę także temu miastu, pozyskali wielu uczniów i zwrócili się do Listry, Ikonium i Antiochii, utwierdzając dusze uczniów i zachęcając, aby trwali w wierze i mówiąc, że musimy przejść przez wiele ucisków, aby wejść do Królestwa Bożego. Jezus Chrystus, bracia i siostry, w Mateusza w 10 rozdziale, Mateusz 10, 38 powiada tak. I kto nie bierze krzyża swego i nie idzie za mną, nie jest mnie godzien. Kto stara się zachować życie swoje, straci je, a kto straci życie swoje dla mnie, znajdzie je. Nie będę już czytał więcej miejsc Słowa Bożego. Chciałbym tylko, bracia i siostry, życzyć wam i sobie, aby te święta, gdzie świętujemy Boże Zmartwychwstanie, aby nam zważyć swoje serca, przemyśleć swoje postępowanie, swoją pobożność i jeśli widzimy, że gdzieś nam ten cel umknął, cierpieć razem z Chrystusem, aby dążyć do tej Bożej świętej miłości, aby nam właśnie w dzisiejszych czasach dobry bój bojować i wiarę zachować i odziedziczyć wieniec sprawiedliwości, który Pan da tym, którzy umiłowali Jego przyjście. Niech Bóg was błogosławi. Amen.